Witam na kanale Forma po 30. Teraz krótki odcinek o tym, jak wygląda moja dieta po skończeniu redukcji. Minęły już 2 tygodnie, uporałem się trochę z wodą po tym ładowaniu węglowodanami, kiedy strasznie podszedłem wodą, tam parę kilo wskoczyło dodatkowo po prostu opuchlizny. I generalnie to już wszystko się ustabilizowało, już organizm sobie zaczął radzić z tym, że jest więcej tych węglowodanów. No, ustabilizowałem trochę tą wodę, bo trochę się z tą wodą ociągałem, bo no po prostu za mało piłem. No. Jak pijesz mało, to organizm zaczyna magazynować tą wodę, bo po prostu no, nie wie, ile jej dostanie dalej, a do tych wszystkich przemian, jak się ćwiczy i robi cardio codziennie i tego, no to organizm dużo tej wody potrzebuje, więc no jak 3 litry z czystej wody po prostu mineralnej lub z czajnika Brity dziennie to jest minimum, plus woda na treningu. No ja czasami po prostu troszkę to zaniedbywałem, zresztą no ja piję troszkę jeszcze więcej wody, staram się przynajmniej, no ale jeżeli to odpuściłem, to organizm zaczął sobie ją magazynować i więc tak, no zresztą <clears throat> każdy sobie zdaje sprawę z tego na przykład, że jak jest lato i nie będzie pił wody, no to i nie będzie się za dużo pocił. Jak się zaczyna pocić, no i jak zaczyna pić dużo wody, no to i się więcej poci, więc po prostu organizm jak nie dostaje tej wody, to jej nie wydala. No i tak, no po 2 tygodniach, no waga jak wcześniej taka najniższa była tam 77 kilo, tak teraz jest z rana dzisiaj było 78,5. I no i tak, jest pytania od tam paru osób, jak wygląda moja dieta, wyślij mi dietę i w ogóle jak to zrobiłeś po tych ostatnich zdjęciach. No więc wygląda to w ten sposób, że tak, po pierwsze diety nie da rady zrobić w ten sposób, że jak ktoś teraz weźmie sobie moją dietę, będzie jadł tak jak ja, no i będzie miał takie same efekty. To jest niemożliwe, bo każdy ma inny organizm, druga sprawa, inną aktywność i jeszcze parę innych rzeczy. <clears throat> Więc no nie ma siły na to po prostu, no tą dietę trzeba sobie samemu wziąć, rozpisać, albo niech ktoś wam to rozpisze i patrzeć, co się dzieje przede wszystkim i modyfikować to, co no jak następują jakieś zmiany, za szybko chudniecie albo za szybko nabieracie masy lub odwrotnie, za wolno, no to wtedy trzeba modyfikować dalej, albo dodawać, zmieniać aktywność, dodawać lub odejmować, albo zmieniać tam dietę, manipulować makroskładnikami, no tego jest dosyć dużo, więc no to nie jest tak łatwo. <clears throat> No i tak, no, jak kończyłem moją redukcję, no to Zastanawiałem się długo nad tym, jaką dietę zrobić po wychodzeniu z redukcji, w jaki sposób dodawać te, no bo trzeba było dodać trochę tych węglowodanów, przejść z powrotem na dietę z większą ilością węglowodanów, no ale nie można zrobić tego od razu, więc ja ze względu na to, że no dosyć, no jak teraz <clears throat> zacząłem znowu tak ćwiczyć ostro, bo już człowiek ma więcej energii, trochę więcej je, no to potrzebuję więcej tej energii, więc ja nie podchodzę tak typowo w taki sposób reverse diet typowy, tylko w sposób, no po prostu trochę inaczej. Ja korzystam z diety carb back loading. Carb back loading to jest takie podejście, które zakłada jedzenie węglowodanów tylko po treningu, ograniczenie ich do minimum w dni treningowe i jedzenie węglowodanów w dużej ilości tylko po treningu, a generalnie jedzenie ich wieczorem. Ze względu na to, że organizm przez cały dzień ma, powiedzmy, jeżeli jemy na wieczór węglowodany, no to organizm uzupełnia zapasy glikogenu, które zużyliśmy przez cały dzień, a nie odkłada tego w tkankę tłuszczową, jeżeli jemy <clears throat> cały dzień tylko białko i tłuszcz. No i ja sobie to rozpisałem w ten sposób, że na początku po wyjściu z tej redukcji w dni treningowe jadłem no minimalnie więcej, no dołożyłem tam, powiedzmy, jak miałem to 1600, tak jadłem między 1650 1700 kalorii na koniec redukcji, więc to przeszło 1700 kalorii, dołożyłem trochę węglowodanów, <clears throat> obciąłem trochę białka, dołożyłem węglowodanów i tłuszczy i to było 75 gram węglowodanów, 85 gram tłuszczu i białko na stałym poziomie o 180 gram, czyli mniej już jak na redukcji. Pomału po prostu zmniejszyłem trochę tą ilość białka. No i to było w dni treningowe, tak to miało wyglądać. A w dni treningowe od razu wszedłem, tłuszcz ograniczyłem do minimum na początku, do 50 gram, a dałem 200 gram węglowodanów po treningu, w dwóch posiłkach po treningu. I to dawało tam prawie 2000 kalorii, 1988, tam mniej więcej no 2000. No i to były dni treningowe, tak wyglądał rozkład makroskładników. I założyłem sobie, że co 2 tygodnie, w sobotę lub w niedzielę, będę robił oszukany posiłek.
I zjem sobie coś nieliczone dodatkowo, tak żeby napędzić trochę metabolizm i żeby trochę odpocząć od diety. Fakt faktem jest to, że no nie ukrywam, że teraz mam rozpisaną tą dietę, jak to ma wyglądać dni treningowe, nietreningowe, ale zdarza mi się tak na przykład, że odstąpić trochę od diety, zjeść coś innego, bo żona zrobiła coś tam do jedzenia dobrego, no i zjem tego trochę, no i trzeba to odliczyć od tego, co powinienem zjeść, czyli często jest tak, że po prostu białko trzymam cały czas na tym samym poziomie, a no resztę manipuluję tym, żeby to się zgadzało, żeby nie było tak, że po prostu no zjem coś dodatkowo i dodatkowo jem to, co, <laughs> a jem cały czas to, co miałem zjeść, no i wychodzi, że zamiast 1800 kalorii jem 2000, nie? Więc to nie w ten sposób, jeżeli już sobie na coś pozwolimy, bo no nie ukrywam, że po tej redukcji trochę mam apetyt na różne rzeczy. Ogólnie mam taki apetyt, żebym jadł w ogóle wszystko, nie? Po prostu no jak da radę, to bym po prostu no, zjadł wszystko, co mi wpadnie w ręce, no ale tak to no niestety no nie można <laughs> tak robić, bo no, to się skończy szybko nagłym wzrostem wagi, a to mi nie jest potrzebne w tej chwili. Czy w ogóle nie jest mi potrzebne, no. Ja już swoje ważyłem więcej, więc na razie to po prostu no, będziemy trzymać wagę, mam zamiar trzymać wagę bynajmniej tak do mniej więcej 85 kilo, nie? Tak na koniec powiedzmy okresu masowego chcę, żeby to wyglądało, jak będzie wyglądało i jaki będzie poziom zatłuszczenia, to zobaczymy, jak to będzie wyglądało w trakcie. To się wszystko będzie zmieniać, bo plany są od tego, żeby je modyfikować, ale żeby wiedzieć, jaką drogą podążać. No i to było, tamten rozkład makroskładników był w pierwszym tygodniu, w drugim tygodniu, <clears throat> czyli w tym, który się teraz kończy, w dni treningowe zostawiłem wszystko to samo, tylko w dni treningowe dodałem 25 gram tłuszczu, czyli w sumie było to 75 gram tłuszczu i też 200 gram węglowodanów w dni treningowe, czyli prawie 2200 kalorii. No i tak to wyglądało przez te pierwsze 2 tygodnie. Teraz plan na następne tygodnie jest w dni treningowe dodać znowu tłuszczu, czyli zostawić węglowodany na 75 gram, a jeść 100 gram tłuszczu, to będzie już prawie 1920 kalorii. To przez następne 2 tygodnie tak będą wyglądały dni nietreningowe. Jeszcze tutaj nie mam diety rozpisanej, dzisiaj mam zamiar to rozpisać. A w dni treningowe dodawać dalej węglowodany. Tłuszcze na razie zostawiam, żeby dodać następne 50 gram węglowodanów, czyli węglowodany w dni treningowe będą 250 w tym tygodniu, który teraz będzie trzecim. 75 gram tłuszczu to będzie 1000, znaczy to będzie 2000 prawie 400 kalorii. I potem będzie w czwartym tygodniu 300 gram węglowodanów w dni treningowe, co będzie prawie już 2600 kalorii. To już będzie taki już dosyć sporo jedzenia.
No tak naprawdę to bym co drugi dzień robił trening, żeby jeść dużo, bo no chce się jeść, nie powiem. No ale no tych treningów też nie dam rady robić tyle, bo kwestia czasu jeszcze, to pierwsze, a druga sprawa, że jak teraz te treningi są mocniejsze, bardziej intensywne, to no i zakwasy są okrutne, no po prostu na redukcji nie było tyle mocy, żeby robić takie większe ciężary, żeby trzymać takie tempo na treningach, więc teraz jest <clears throat> po prostu no problem z poruszaniem się później często po treningu na następny dzień. No i teraz tak mniej więcej tylko szybko powiem, tam drugi tydzień tylko powiem, jak to wyglądało, jak wyglądała ta dieta sama, bo ludzie się o to pytają. Więc tak, <clears throat> tutaj w dni nietreningowe te 75 gram węglowodanów, 85 gram tłuszczu, 180 gram białka. <clears throat> Z rana 5 całych jajek, 2 białka, do tego pół, tam dodaję trochę węglowodanów, więc to jest pół bułki, kromka chleba jakiegoś razowego, albo pół jakiejś bułki, około 30 gram pieczywa generalnie, tak po prostu do smaku do tej jajecznicy zazwyczaj. No i to jajecznica ewentualnie smażona na maśle, 10 gram masła. Potem następny posiłek, bo na 4 posiłki wszystko mam rozdzielone, bo na razie tego jedzenia nie ma tyle, żeby to rozdzielać na więcej. Więc <clears throat> tutaj jest na następny posiłek jest twaróg półtłusty 200 gram i 200 gram jogurtu. Do tego ewentualnie jakiś tam jakichś niskokalorycznych owoców trochę, minimalnie do smaku. To jest następny. No i potem następny posiłek jest już popołudniowy z węglowodanami i tutaj jest, tutaj mamy rozpisane 200 gram nogi z kurczaka, ale de facto to był schab, bo ostatnio sobie dużo schabu upiekłem, więc sobie po prostu ten schab pieczony jadłem. No i to zrobione w jakimś sosie z pomidorowym, z przecieru pomidorowego <clears throat> lub z warzywami jakimiś innymi i do tego no 50 gram ryżu. To wygląda na wieczór tylko schab lub noga z kurczaka z warzywami. No i to dawało 1660 kalorii i dodatkowo 120 kalorii zostawiłem sobie takiego dodatkowego, bo no, żeby mieć luzu trochę na pierwsze, no powiedzmy na warzywa, żeby tych warzyw więcej zjeść, a czasami coś tam podjeść rzędu, nie wiem, dwa ciastka czy coś takiego.
Bo no po prostu trzeba troszeczkę zluzować i dać po prostu psychice trochę odpocząć. <clears throat> No i w dni treningowe do 200 gram węglowodanów, 75 gram tłuszczu, <clears throat> białka prawie 200 gram mi wychodziło, no ale tam było trochę zwierzęcego. Więc tak, z rana jajecznica 5 całych jajek, jedno białko. Potem chudy twaróg z odrobiną jakiegoś jogurtu i <clears throat> owocem jakimś gruszka, jabłko. No i później po treningu dwa takie posiłki już. To jest w drugim tygodniu, kiedy tego tłuszczu już było więcej. Potem po treningu tak, 50 gram ryżu z rodzynkami. Tam 20 gram rodzynek, 50 gram ryżu. To jest bezpośrednio po treningu. I potem 100 gram ryżu, 150 gram piersi z kurczaka z warzywami. I później znowu taki podobny posiłek. Oczywiście ten ryż można zamieniałem często na kaszę owsianą albo na płatki owsiane też się zdarzało, że z te jajka sobie przesunąłem na późniejszy czas, tą pierś zjadłem wcześniej. No i potem jest ta pierś z kurczaka jeszcze dodatkowo z serem żółtym. Jest tego sera żółtego bodajże 60 gram po prostu taka przysmażona pierś z serem żółtym, bardzo dobra. I do tego też 100 <clears throat> gram ryżu. No i to mniej więcej jest te 2200 kalorii. No i tak wygląda w tej chwili moja dieta. No to będzie się teraz już cały czas zmieniać. Teraz w następnym tygodniu muszę sobie znowu rozpisać i jechać dalej. No teraz trzeba jakościowo jakoś zwiększać tą swoją wagę i pomału nabierać masy. Dobra, to tyle na dzisiaj, na razie.